Żona. Synu, czy nasz tata oddycha? Chłopiec wraca i mówi: mamo, tata oddycha, ale przy nim nie da się oddychać. Dzieci, które z was może podać przykład harmonijnego życia? Janek podnosi rękę. Mój dziadek i babcia żyją w absolutnej harmonii. Dziadek chrapie, a babcia jest głucha. Gdzie będziesz zdawał na studia? Tam łatwo się dostać, wystarczy się rozpędzić i wbiec w ścianę. Na lekcji przyrody nauczycielka mówi do uczniów: małpa przez tydzień zjada tyle bananów, ile waży. Na co Jasiu? A skąd ona wie, ile waży? Piłka wleciała w okno dyrektora, a dzieci już bawiły się w chowanego. Na lekcji języka polskiego nauczyciel pyta, czym będzie wyraz chętnie w zdaniu uczniowie chętnie wracają do szkoły po wakacjach. Zgłasza się Jasiu. Kłamstwem, panie profesorze.